2014 roku. Bardzo się cieszę, że witamy dzisiaj na rynku głównym Giełdy Papierów Wartościowych spółkę VISTAL Gdynia. Chciałem przedstawić przedstawicieli zarządu i przedstawicieli spółki, którzy są tutaj dzisiaj z nami. Pan Ryszard Matyka, prezes zarządu VISTAL Gdynia S.A. Pan Bogdan Malc, wiceprezes zarządu. Pan Łukasz Matyka, wiceprezes zarządu. Pan Robert Ruszkowski, wiceprezes zarządu VISTAL Gdynia. Pan Bartosz Kędzia, dyrektor Departamentu Rynków Kapitałowych Domu Maklerskiego mBanku. I pan Krzysztof Skoczyński, członek zarządu DDPP Securities S.A. Witam serdecznie. Tak jak powiedziałem, mamy dzisiaj pierwszy debiut na giełdzie i to debiut, który jest na zielono, z czego się bardzo cieszę. Podsumowując 2013 rok, bardzo króciutko, zadebiutowało w zeszłym roku 65 spółek, z czego 23 spółki na rynku głównym, 45 spółek na rynku New Connect. Bardzo miło mi przypomnieć o tym, że kapitalizacja spółek na giełdzie w zeszłym roku wzrosła o 13%. Jeżeli chodzi o spółki krajowe, to wyniosła ona 593 miliardy złotych, czyli giełda rośnie, rośnie cały czas dzięki właśnie chociażby takim spółkom jak VISTAL Gdynia, która dzisiaj debiutuje. Spółka pozyskała ponad 50 milionów kapitału na giełdzie. Myślę, że to będzie dobry zastrzyk energii, dobra pomoc dla spółki w dalszym rozwoju i dalszej ekspansji. Spółka naprawdę bardzo dynamicznie się rozwija, jest obecna w wielu miastach w Polsce, zatrudnia czy też daje zatrudnienie ponad 1000 pracowników. Jeżeli chodzi o sprzedaż, jeżeli chodzi o przychody, to ogromna część tych przychodów jest już w chwili obecnej realizowana za granicą, więc jest to przykład naprawdę bardzo dobrze, szybko rozwijającego się polskiego biznesu, z czego się naprawdę bardzo cieszę. Więcej na temat spółki powie pan prezes, pan Ryszard Matyka, którego chciałem serdecznie zaprosić do zabrania głosu i przedstawienia bliżej państwu spółki.